Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Tutaj jesteśmy po to, aby no tak wzrastać w nadziei, wzrastać w wierze, bo często mieliśmy różne problemy. I właśnie przez wstawiennictwo Ojca Pio, przez poznawanie tego świętego. Idziemy do Pana Boga, idziemy i otrzymujemy łaski, bo przez modlitwę świętych możemy otrzymać ogrom łask i przez poznanie ich wielkości, przez poznanie ich, podziwianie ich. Tak można dojść. Jak widzicie, no dzisiaj dostałem piękny obraz od Ojca Pio. Ojciec Pio zrobił taki prezent. Ja się żartuję, że on mnie prześladuje, bo jak czasem chcę od niego, nie wiem, tak odejść, czy nie wiem, czy coś mnie, no, jakieś próby, problemy są, trudności, to ojciec Pio wie, co zrobić, żeby no tak powiedzieć, słuchaj chłopie, ty idź tu za mną i nic tu nie wymyślaj po prostu, trzeba iść do przodu. I tak to ojciec Pio, o, taki <laughs> duży jest teraz, żeby mi tutaj przypominał, co ja mam robić. No, tak to jest. No i dzisiaj piękna historia. Czemu? Bo ojciec Pio pokaże nam, że może komuś, święty może komuś w gębę przywalić, tak powiem. Dziwna to sprawa, ale tak to jest, że czasem trzeba coś zrobić, bo ludzie Ojca Pio kochali, ale ojciec Pio chciał mówić tak, wy, słuchajcie, wy patrzcie, kochajcie mnie dlatego, że ja jestem tutaj, tylko że ze względu na Pana Jezusa. I to jest najważniejsze w życiu katolika. Kogoś szanować ze względu na Pana Jezusa i kochać Go, bo w Nim jest Pan Jezus. A jak najlepiej to zrobić, to jeszcze powiedzieć czasem mu prawdę. Ojciec Pio to potrafił zrobić. I to jest ciekawe, jak łączył taką no, naturę, że tak powiem, normalną, takiego normalnego człowieka z taką oto, no właśnie stanowczością, że czasem trzeba komuś powiedzieć coś jasno i prosto w twarz. Taki był ojciec Pio. Salve Maria. Ten dziwny zakonnik, który rozmawiał z Jezusem i Najświętszą Panienką, którego Jezus nakłaniał głosem, zarazem proszącym i rozkazującym, aby zaakceptował swoje ciało, aby ulżyć jego cierpieniu, któremu sam Jezus pozwalał uczestniczyć w swojej męce, pozwalał mu poczuć rany, ciernie i inne udręki, ten zakonnik w swoim sposobie bycia i zachowaniu pośród ludzi nie zmienił niczego, ani też nie utracił nic ze swej chłopskiej natury. A co jest ciekawe, ojciec Pio był taki chłop po prostu, taki chłop, prawdziwy chłop taki, że był żywym człowiekiem, był żywy, ekspresyjnym, pełnym takiej naturalności. Nie był jakąś osobą sztywną, nie był osobą, która była tym, która też ciekawe jest, słuchaj, on przeżywał ogromne, mistyczne rzeczy, że tak powiem, rzeczy, działania mistyczne.
Które są piękne po prostu, wspaniałe to jest po prostu, jakie on przeżywał i te przeszycie serca później, i te wszystkie walki z diabłem, i ta obecność anioła stróża, Matki Bożej. Co ciekawe, to było dla niego naturalne, że on był później takim normalnym człowiekiem po prostu. Popatrz, jak przykładowo dzieci w Fatimie zupełnie inaczej to przeżywają. Spotkanie Matki Bożej, wizja piekła, wizja tego, co się dzieje ze światem dzisiejszym, jak upada nisko w grzechu po prostu. I to też pokazuje właśnie, ciekawe, jak to i różne są powołania też w Kościele. To nie wszystko. Zakonnik z Pietrelciny manifestował swoją chłopską duszę także w inny, bardziej konkretny sposób. Konkretami ojciec Pio robi. Tutaj jest ciekawa historia. Kiedy ją czytałem, to fajne, no. Pewnego razu, gdy wracał z Piana Romana, idąc ścieżką wijącą się w dół w stronę potoku, a potem wznoszącą się znów gwałtownie aż do zamku w Pietrelcinie, napotkał grupkę wieśniaków, swoich ziomków, wychwalających wielką obfitość zbóż, falujących leniwie w dolinie rozciągającej się u ich stóp. Jeden z nich, aby podkreślić swoje zdanie, rzucił paskudne przekleństwo. I patrz, co ojciec robi teraz Pio. Ale dobra. Ojciec Pio bez chwili wahania, wszedł pomiędzy nich i z całej siły wymierzył policzek temu, który zaklął. Fach! Po prostu mu wywalił. Ale dobrze, pięknie. Jak to jest też piękne takie, po prostu bezkompromisowość ze złem. Jest przekleństwo, coś ohydnego, coś, co obraża Boga. Możliwe, że jeszcze nawet jakieś miała się przekleństwo przeciwko Panu Bogu. Przywalił mu ojciec Pio. Patrzcie, jak on miał też świadomość, więc ojciec Pio, czym, jaką ohydną jest rzeczą przekleństwo, popatrz. Jaka to jest ohyda. My czasem tak myślimy, jeju, jakie to jest straszne, że Pan Bóg za mały grzech, nie wiem, tam ciężki. Znaczy mały, to jest ohydna rzecz. Ale jak to jest, że za jeden grzech ciężki wsadza kogoś do piekła? Jeju, to jest nieproporcjonalne przecież. Nie, nie. Pokazuje, grzech jest ohydny. Jak wielką jest obrazą Boga. Jak my dzisiaj niestety to zatraciliśmy często. Jak ten świat dzisiaj co? Zatracił poczucie grzechu. Poczucie tego, że można coś zrobić złego i trzeba za to odpokutować w swoim życiu też. Trzeba żyć. Trzeba też, jest wiele radości w tym życiu, ale nie oszukujmy się. Też są rzeczy właśnie, które trzeba uporządkować, bo można właśnie sobie nie mieć tego uporządkowanego. Ojciec Pio bez chwili wahania właśnie wszedł pomiędzy nich i wymierzył go w policzek temu, który zaklął. W pełnej zaskoczenia ciszy. Jaka to była reakcja? Cisza.
Jaka zapanowała chwilę później, ojciec Pio, przypuszczając, że reakcją spoliczkowanego może być kolejne przekleństwo, surowym tonem powiedział mu, aby nie ośmielił się otwierać ust. Opowiadając o tym wydarzeniu wiele lat później, ojciec Pio powiedział: ten człowiek nie zareagował, bo tym, który go uderzył, byłem ja. Gdyby był to ktoś inny, <laughs> to ciekawe, jakby ksiądz inny mu przywalił, to by on jeszcze oddał dla tego księdza. O ludzie. Ale to widzisz, jako on miał takie też poważanie ojciec Pio po prostu, tam u tych wieśniaków, u tych chłopków takich, co tam ten jeden przeklął, a przecież wiadomo, jak ci już co klął, to już są tacy, o, ludzie takie. A ten przywalił mu i ten przyjął to. O, dobrze, dobrze ojcze, już nie będę tego robił. Ten jeszcze chciał coś powiedzieć, to ojciec Pio go złajał. No tak jest, czasem z prostymi ludźmi to jest jedyny sposób. Jak się po dobroci nie da, no to trzeba tak trochę tak jak z krówką tak jest. Krówka sobie nie chce, no to trzeba ją tam troszeczkę, że tak powiem, no krowę tam pacnąć lekko, żeby się tak zorientowała, że trzeba coś zrobić, no bo <laughs> inaczej tak nie ma. Oczywiście z reguły ludzie nie biją krowy, no bo po co, bo ona się posłucha przecież, no ale to tak to czasem trzeba. Młody kapucyn wiedział, że lud go kocha. Lud go kochał. I wykorzystywał to, aby nawoływać wszystkich do przestrzegania prawa Bożego. Kiedy czasami był zmuszony użyć innych niż zwykłe metod, aby powstrząsnąć jakimś recydywistą, nie wahał się tego zrobić. To jest ważne, popatrz, jak on wykorzystuje to, że ludzie go lubią, ale do dobra, dlatego, żeby szanowali prawo Boże. A więc to jest coś zupełnie innego, jak dzisiaj czasem się tak promuje, bycie miłym. Że bycie dobrym katolikiem to jest bycie miłym. Albo że bycie dobrym człowiekiem to jest bycie takim miłym i pomaganie innym. No, czasem pomocą może być powiedzenie komuś prawdy. Prawdy, że ty, chłopie, coś robisz złego. Ty, chłopie, popatrz, gdzie ty idziesz, w przepaść popadasz. Rok temu taki nie byłeś, a teraz jesteś taki i taki. A ty jesteś taka i taka. Co tutaj się dzieje? Po przyjacielsku, z dobroci to czynię, ale no widzisz, muszę ci to powiedzieć. I tak samo tutaj jest właśnie. On wykorzystuje to, że lud go kochał, do czynienia dobra, do tego, żeby szanowali prawo Boże. A więc to jest też ważne. Dla Ojca Pio więc co? Ważniejsza była prawda niż sympatia sama w sobie. Dla niego było ważniejsze to, żeby ludzie kochali Boga, niż to, żeby Jego kochali. Chociaż właściwie był powściągliwy w sposobie bycia, przechodząc przez wieś, zawsze był serdeczny wobec swoich ziomków.
I nigdy się od nich nie odsuwał. Kiedy pojawiał się na horyzoncie, mieszkańcy Pietrelciny wołali: uwaga, nadchodzi ojciec Pio! On wiedział o tym i zawsze im powtarzał, że powinni zachowywać się odpowiednio nie ze względu na miłość do niego, ale na miłość do Jezusa. A widzisz, on to wszystko chciał wykorzystać, żeby prowadzić do Boga. A to jest ważne. Wszystko wykorzystać, żeby ludzi doprowadzić do Pana Boga, że tak powiem. Nie żeby manipulować kimś, ale to, co jest dobre, skuteczne, godziwy środek, trzeba to wykorzystać. I tak to trzeba robić właśnie po prostu. A więc to jest ważne rozróżnienie. Czasem, ja pamiętam to, chyba ksiądz Paweł kiedyś to kiedyś powiedział. Jeżeli ty masz koleżankę, przyjaciółkę, a on mówi tak, kogoś uważa za przyjaciela albo przyjaciółkę. Przez ostatni rok ta osoba ci nie powiedziała, słuchaj, ty zawaliłeś jedną tą sprawę. I coś, jak ty mogłeś to zrobić? Albo coś, to nie jest przyjaciel prawdziwy. I to jest prawda, bo przyjaciel chce naszego dobra, a często naszym dobrem jest właśnie usłyszeć prawdę. Czasem możemy się zbuntować, czasem to może nie być przyjemne, ale to jest bardzo ważne, słyszeć prawdę. Jak to też jest ważne, jak ojciec Pio nie miał takiego ludzkiego, fałszywego szacunku, ludzkiej, takich względów ludzkich. Nie patrzył na nie. Jak trzeba było kogoś złajać, złajał. Jak to można było jakoś dobrze wykorzystać, zrobi to. Piękne są te historie z jego życia. Będziemy do tego jeszcze tutaj wracać, ale też starajmy się w życiu właśnie praktykować taką właśnie, idąc za ojcem Pio, jego śladami, ufając mu często, ufając też, trzeba też właśnie mieć, bardziej kochać ludzi, Boga, bardziej się słuchać niż ludzi. Ludzie często chcą nas naprawdę zaprowadzić na jakąś wieżę Babel. Chcą, słuchaj się, słuchaj się, ale to idziesz wtedy jak tłum, tłum w przepaść. Droga świętości jest drogą, no naprawdę dla niewielu. Niewielu dojdzie tam na sam szczyt. No i tak to jest. Piękna sprawa. Widzicie, jaki to piękny prezent ojciec Pio zrobił 2 dni temu. No to już była piękna sprawa dostać taki wielki obraz Ojca Pio. Ojciec Pio, wiecie, no umie tak zadbać o siebie. Piękna, piękna sprawa. Samaria, pomódlmy się za siebie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.